Słuchajcie, tak to jest właśnie coś planować. Mamy dzisiaj piątek. Wczoraj była publikacja vloga szykującego się do wyjazdu. Jeszcze dzisiaj muszę iść porobić i doładować akumulator. Chodź, babuś. No chodź. A tutaj zasypało nas śniegiem nieźle. Oby te drogi były nieśliskie, bo jak wiecie, Citroen jest strasznie lekkim samochodem, jeżeli chodzi o przednią część przynajmniej. I sam z siebie ma problemy, żeby jechać pod jakąś górkę, a co mówić jeszcze, żeby zapiąć przyczepę <laughs> i jechać z przyczepą. Także trzymajcie kciuki, ja też trzymam kciuki, mam nadzieję, że jakoś to wyjdzie i nie napada więcej śniegu i oby asfalt był suchy. <laughs> O, zobaczcie, jakie prezenty na mnie czekają pod przyczepą. <laughs> Dzięki, Łukasz. Łukasz powiedział, no słuchajcie, jak planujecie jechać, a jest pogoda jaka jest, no to żebyście mieli suche drewno na ognisko, to wam coś załatwię. Także dziękuję bardzo. Bardzo miło z twojej strony kolejny raz. <laughs> Jest i ze mną moja pomocnica. Idziemy pakować prezenty dla młodszej córki, a tymczasem podłączyłem się za zgodą właściciela pod prądzik, to doładujemy sobie akumulator, włączymy elektryczne ogrzewanie, także powinno być w porządku. Dobra, pakujemy się do środka. No, moja pomagierka w akcji. Okej, to już mamy zawieszone. W końcu coraz bliżej, coraz lepiej. Zaraz wam pokażę, jak to wyszło, ale chciałem zrobić tak, żeby butla była o na tej ramie. I jak coś ciężkiego, jak tutaj walizkę zaraz dam, czy coś z narzędziami, to też żeby była na ramie. Słuchajcie, finalnie to wyszło tak. Czyli naprawdę, o, bardziej telefonem trząsłem. Naprawdę solidnie się trzyma. Tu później przyjdzie nakrętka, lekki łuczek i będzie w porządku. To położymy obok na jazdy, zapakujemy tą bakistę w końcu tak, jak powinna wyglądać. Chodźcie. Weźmiemy. Otworzymy sobie. Najgorsze, że ten pokrowiec mnie tu denerwuje. Sobie nabrudzę trochę. Ale tak. Ta skrzynia idzie do bakisty. Nie jest super ciężka. Skrzynka z narzędziami musi być, bo inaczej to nie może być. I położymy ją koło tych deseczek. O.
No i moi drodzy, finalnie to tak. Desek jeszcze nie wyrzucam, bo nie wiem, do czego one służą. E, także zostawię je. Skrzynka jest, wózeczek jest, butla jest, zbiornik na wodę dodatkowy jest. Także myślę, że wszystko mi się tu pomieściło i będzie gitarka. Także zamykamy knausika. No i słuchajcie, wszystko działa. Akumulator się również ładuje, za godzinę i dwanaście minut z osiemdziesięciu procent do stówki dobije. szesnaście amperów, dwieście dwadzieścia watów pobiera. I za chwilę odpalimy sobie jeszcze piecyk, tylko najpierw poznoszę prezenty. I co, Alicja, będziemy pakować? Będziemy pakować. Okej, zaczynamy, nie? I później musimy tutaj wszystko schować w szafki, żeby nie widziała tych prezentów. A oczywiście, jak wy możecie, to napiszcie w komentarzach wszystkiego najlepszego Blanka. Na pewno się ucieszy. Ona uwielbia oglądać vlogi e, nasze i inne. I no i czyta komentarze, raczej próbuje czytać komentarze. I zawsze, tata, co, co tu jest napisane? Muszę jej wszystko prawie że czytać, nie? Także jak możecie, dajcie serducho, jakiś komentarz. Ja jestem bardzo wdzięczny od razu z góry za to, że zostawiliście. I lecimy dalej z pakowaniem.
Szczęśliwa będzie.
Szczęśliwa będzie, nie? Oszaleję po prostu. Słuchajcie, nie spodziewajcie się tutaj prezentów jakichś e, lalek Barbie, czy totalnie dziewczyńskich rzeczy. Moja, nasza, w sumie moja najmłodsza córka, a twoja siostra młodsza, ona kocha superbohaterów, Spidermanów, jakichś tam innych i tych figurki, Ironmany, Hulki, pistolety, <laughs> inne pistolety. Normalnie to jest taka mała chłopaczara, maska Ninjago, nawet słuchajcie, kurtkę jej kupiliśmy na wiosenną. No i co? Baseballóweczka Spidermana. <laughs> Buty Adidasy. Oczywiście czarne ze Spidermana. Ona kocha taki klimat, więc dlaczego nie? Jak lubi takie rzeczy, to niech ma takie rzeczy. Nie, Alcia? Każdy jest inny i niech każdy się cieszy takim, jaki jest. Także lecimy, pakujemy i zaraz wam jakieś przebitki wrzucimy. Dobra, słuchajcie, jeden już mamy spakowany. Oczywiście wam to zrobimy jakimś timelapsem, żeby was nie zanudzać, ale my sobie na pamiątkę nagramy, co nie? No dobra, może kurteczkę w to pakujemy, albo nie. Zrobimy kolejne pudełko.
Oczywiście co mamy? Kolejnego Spidermana. <laughs> My popakowaliśmy, a to już dziesięć procent wleciało. Także w porządku, jeszcze trzydzieści sześć minutek i będziemy mieć sto procent akumulatora. Prezenty już popakowane, trzeba dać się teraz Aluśka na stół i musimy poszukać, gdzie to najlepiej pochować do szafy. Także Blanek trochę prezencików dostanie. Jak myślisz, będzie szczęśliwa, nie?
Bardzo.
Bardzo. No i dobrze, cieszymy się. No i oczywiście piniata. Kto gra w Fortnite'a, zostawia łapkę w górę i komentarz. <laughs> Oczywiście, że my gramy, nie? Wy jeszcze nie wiecie, wy jeszcze nie wiecie, nie pokazywałem wam, ale na P S C też sobie grywam. Także jak będziecie chętni, możemy kiedy jakiegoś wspólnego mecza zrobić, jeżeli ktoś w ogóle gra i bo czasami no taką rozrywkę też preferujemy, co nie? No. Słuchajcie, najważniejsza część przed wyjazdem to napchać cukierkami różnymi tą piniatę, żeby miała jakąś frajdę, żeby się wsypało tych cukierków jak największa ilość, jak będzie to rozwalać. Kurczę, ale powiem wam, fajna sprawa. Tylko chyba kupiłem za dużo cukierków do tej piniaty, no ale zobaczymy. Spróbuję upchać jak najwięcej się da. Dobra, słuchajcie, weszły prawie wszystkie. Tu kilka zostało i kilka zozoli. Trzecia paka cała. Na szczęście dało się tu wprowadzić w głowę i w nogi. Także no już swoje waży. No nie no, świetna ta sprawa, naprawdę. Jak macie dzieciaki <laughs> i nie wiedzieliście, że można w Action kupić piniatę, to jak najbardziej polecajka. Zobaczcie, macie taką maskę, żeby dziecko założyło i w oślep <laughs> machało kijem, nie? Akurat Łukasz mi drewno przyniósł, to tam jest, one są dosyć długie, to będzie miała, tylko jeszcze obkleję jakimś, jakąś gąbeczką, żeby się nie zraniła w ręce od e, drzazg i będzie w porządku. Nie no, świetnie, ale jazda. O, myślę, że będzie strzał w dychę. Już przyczepa przygotowana. Niedługo ruszamy. No, no i oczywiście jeszcze pokrowiec trzeba ściągnąć. To będzie nie lada wyzwanie w pojedynkę, bo tym bardziej, że jeszcze śnieg na, na dachu. To dosyć ciężko będzie. No i trzeba będzie go gdzieś w domu rozłożyć, żeby yy, mógł wyschnąć spokojnie. No i w końcu nadszedł ten dzień, <clears throat> w którym będziemy ściągać pokrowiec, także my się bierzemy za robotę. Najgorsze to jest to, że jest dużo śniegu na pokrowcu i lodu. I to tak nieźle. To widać, że spływało i pozaczepiał się, a tam jest jeszcze gorzej. Tafla lodu jest na samej górze. Trzeba będzie to jakoś otrzepać, zanim do domu weźmiemy. <clears throat> Sopelki wiszą. Dobra, my się bierzemy za robotę i zaraz wam pokażemy. Pierwszy minus takiego pokrowca. Jak ściągnęliśmy, to już na pokrowcu nawet się odbiło troszeczkę rdzy. Zobaczymy, jak to narożnik pod pokrowcem. I to z każdej strony. No takie kółeczka to raczej powinny być nierdzewne. <clears throat> No ale z pokrowcem się nic nie stało, nie przyda się, tyle co pozostawiały takie dziwne ślady. Dobra, idziemy rozpinać sznurki z tyłu i działamy. Tak wygląda nasz cały dach, pokryty lodem, ale chyba nie będzie tragedii. Nie będzie tragedii. Jak bardzo ufacie swoim żonom? <laughs> Ja chyba bardzo, że daję jej trzymać moją drabinę <laughs> na takim lodzie. No ale dobra, lecimy z tematem. Tak odrywam sobie te płaty, żeby mi było lżej nieść i zobaczcie. Na dachu jaka tafla lodu była. I to tak naprawdę dużo tych kawałków było. Poodrywałem i to właśnie chciałem wam pokazać, że no najlepiej w zimę chronić swoją przyczepę przed takimi rzeczami. No jakby to weszło w uszczelki i to by tak zamarzło, no to chyba też nie fajnie dla przyczepy. Także no uważam, że warto mieć zawsze przyczep, pokrowiec na przyczepie na okres taki mocno zimowy. Także mój patent z osłonięciem tych grzybków, żeby pokrowiec się nie uszkodził, trzymał się, jest sikalafon, słuchajcie. A ile tu muszek? <laughs> Jeszcze ciepło było, to leciały. Dziady małe. Słuchajcie, zobaczcie, ile jest lodu. Ja nie wiem, jak my to weźmiemy do domu, to jest nieźle przymarznięte do dachu było. Będziemy mieć w domu potop, jak to się zacznie. No, ale wiecie, co jest najlepsze? Super strasznie tęskniliśmy za tym wyglądem. Trzy miesiące ponad, nie? Była w pokrowcu. W końcu się doczekała, mimo śniegu na ulicach, ale troszeczkę dach źle spłukałem. Ale zobaczcie, nic się nie stało. Okna całe. Także wszystko jest pięknie. Nic się nie porysowało na kantach. Tutaj tak samo się nic nie porysowało. Także te mity, że... O, może tak, mity, że pokrowce rysują przyczepę. Kolejny raz obalone. To naprawdę nic się nie porysowało. Nic się nie działo. O, tu jeszcze moje zabezpieczenia, że się nie porwał.
Wszystko jest tak jak było. Znaczy naprawdę fajnie, cieszymy się. Podpinamy niedługo przyczepę. Jakieś dwie trzy godzinki po śniadanku, kochanie, nie? I spadamy na dzikusa. Trzeba jechać na dzikusa. Tylko najgorzej to to, musimy jakoś przetransportować do domu. I gdzieś to położyć, żeby to jakoś wyschło i żeby nie namoczyło za bardzo. Nie no, fajnie, fajnie. Słuchajcie, my się bierzemy za przygotowywania, już dziś wyjeżdżamy. Raczej się żegnamy w tym vlogu i już cały wyjazd, wszystko zobaczycie w naszym kolejnym vlogu. Także dzięki, że byliście. Do następnego.